Siemano widzowie, dzisiaj gram Minecraft. Już właśnie teraz mi się przyszło takie, żeby nagrać odcinek i no wiecie no. Chciałem nagrywać, więc aktualnie mamy dzień 0, więc dzisiaj zrobię do 50 dnia i nie wiem, czy w ogóle to przeżyję. Ale chyba to bez problemu. 4 wyłączę w ogóle. I tu w ogóle muszę przez 100 dni, to jest dzień 0. O. Nie. Zrobimy tak troszkę ziemi. Nie, to było naprawdę. Na razie takie to sobie zrobię. To jest 1.16 wersja, więc nie się dziwię, że taka stara. Nie w tej chwili zrobiłem, ale Minecrafta to już chwilę gram. Z takich dużo przedmiotów, które ja chcę mieć, ale nie mam. Crafting. Tylko siekiera na razie. Ja zrobię sobie od razu. Albo nie. Nie wiem, czy mam tą ziemię, ale chyba. Dobra, zrobiłem sobie taką platformę. Taka jak będzie, to taka będzie. To dopiero co dzień 0, to o nie, to będą też potwory, o kurde. Nie. Stara wersja Minecrafta to jest 1.16. Link może będzie w opisie, jak będę umiał to zrobić. Nie pytajcie, co ja zrobiłem. Jej. Troszkę pójdziemy. Która strona, która strona? Spawn.
To wyrzucę. Mam jakąś tymczasową bazę. No co? Od kiedy ja mam łopatę? Spoko, jak jest łopata, to i tak dobrze. Na razie się na drzewa. Jak się robi noc, o kurde, widzowie. Gravel. Tak? Czekajcie, widzowie. Siemano, widzowie, jestem po przerwie. Jest dzień aktualnie day 0, więc...
Dobra, kod drużyny, tak? Już.
Bo minęło jakieś 3 minuty, więc... Od tego...
Kod drużyny.
Więc nie mam takie... Trochę S, ale...
No i gdzie jest ten kod drużyny?
Robimy teraz podłogi na drzewo. Nie wiem, po co mi tyle tego, ale to zrobię dzisiaj, to coś.
A tak, no dobra, no pokaż.
Platforma. Jest aktualnie dzień 1 pierwszy zaraz, <laughs> więc taka S.
Aha, jak tu JC. Okej, jak to się robi?
Zwany kidowski. Czekajcie, jest teraz
Jak to się robi wafle?
nowy level. 10 sekund. A pochodnie. Dawaj to obroty.
Dwa zdjęcia.
Nie mam dirt.
Nie widzę.
O kurde, ale upgrade. Naprawdę, widzowie.
Kod udostępnij.
Spoko.
Zacznij udostępnianie. Tak.
Czekajcie.
Jestem.
Nie.
Czekaj.
Takie coś. Światła nie ma. Teraz będzie lepiej.
Już piszę. Ten kod drużyny.
Dobra, chyba tak będziecie widzieć. Naprawdę nie wiem, co się stało, ale coś się stało.
XO.
Q
Aha.
No.
Jungla, jungla, jungla.
9 4
Jungla. Jungla, widzowie, naprawdę jungla.
Q Q 7. O, siema, siema. Dobra, czekaj, ja cię dodam do znajomych.
Teraz parę patyków.
Klub masz w 15 randze, proszę cię.
Parę. Dobra.
Ej, patrzę na...
No.
Ej, dobra, dobra jest. Dobra, dodaj się. Zobacz moje postacie.
No, widzę.
To na moim drugim koncie.
Czekaj.
Dodaj moje drugie konto.
No, jak się nazywa?
Ronaldo Fan.
Ale wiesz, że... A patrz, jak się wchodzi na znajomych, to nie? Kliknij znajomi. Albo nie, dobra. Dawaj, na razie nie czekaj. A ty w jakim jesteś... Ej, dołącz do mojego klubu, dołącz do mojego klubu.
Nie! Jestem w klubie.
Ale nie, właśnie, że nie jesteś w klubie, przecież widzę.
Ale to nie... O, siema, Janek. Ej, mam taki fajny klub, ty takiego nie masz.
Dobra, gramy duo, gramy duo, dawaj, gramy duo. Dobra, widzowie, gramy po prostu, no.
Masz taki klub Giga Koksy, 48 tysięcy pucharków.
Nie, czekaj.
Potrzebujesz 8 tysięcy pucharków, żeby dołączyć.
Dobra,
Są same trudne.
ja jeszcze, chłopie, wystarczy, że 200 pucharków biję i 800 jest.
Nie, gramy w knockout, Bambiku.
Dobra.
Ja knockout, ja to... Ej, ta mapa na knockout jest moją ulubioną mapą, żebym mógł się zbierać pucharki na kruku.
Ale czekaj, ja se...
Dobra, lecimy, dawaj to.
Dobra, ja gram Darrylem, bo Darryl jest koks. I ma super rzecz.
Ciszej bądź.
Nie.
Dobra, widzowie, zapomniałam wam powiedzieć, żeby zostawiście łapkę w górę, bo takich więcej odcinków.
<laughs> My wszyscy są prosy. No chłopie, razem to prosto, nie?
Żeby było takich więcej odcinków, na przykład z Minecrafta, ale to będzie takich. Nie będzie tak zbyt dużo, nie będę ciągle nagrał.
No. Paj, chłopie, już ich nokautujemy. Zabity jeden. Przeze mnie.
Widzowie, sorry za niego, ale on jest troszkę upo. On jest taki troszkę upośledzony, wiecie widzowie, on jest taki...
Lagi walony! Ale go przynajmniej zabiłem.
No, upośledzony jest troszkę, no, troszkę więcej niż troszkę.
Sam jesteś upośledzony.
I wiecie, no i zostawcie... Pepa! Pepa!
Ale Bafia go dojechał! Bafia, aleś ty dobry, aleś ty chłopie spocony.
O, bardzo dobre.
Spocony jesteś.
Dobra, to w ogóle mam wiaderko z wodą.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem. Teraz Edgara.
Dobra, mam jakieś troszkę drzewa.
Gdzie jest Edgar? Nie, nie, nie zabijaj Edgara. Albo.
I wiem o tym, miałem jeszcze tutaj drzewo, ale...
Jaki chłopak, ja spocony jestem.
Wezmę sobie takie coś jeszcze.
Dobra, lecimy, zagraj ponownie.
Ej, chłopie, ja mam czwartą rangę na kroku.
No Aha.
No czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Jajko.
Staszek znak.
Jajko. Dobra, widzowie. Zostawcie suba i laja i się pobawimy z wami berka.
Pucharku.
Nie pytajcie w czym, bo ja wiem doskonale w czym, czyli Minecrafcie.
No graj, Bambiku! Bambiku, ty! No to Bambiku, graj!
Jestem Bafian.
Dobra, widzowie.
Zabili mnie! No ja ty...
Ej, ja zabiłeś
Śmieci wyrzuć.
Ja?
Śmieci wyrzuć!
O.
Szymek. Czekajcie, widzowie.